Grzałka karteru sprężarki. Zastanawiacie się, dlaczego jest tak ważna w układach chłodniczych, klimatyzacyjnych czy pompach ciepła? Wyjaśnię Wam to w tym materiale. Jest ona niezbędna wtedy, kiedy sprężarka pracuje przy niskich temperaturach na zewnątrz. Czyli załóżmy, jeśli grzejemy w mieszkaniu pompą ciepła czy klimatyzacją w bardzo niskich temperaturach, a nawet ujemnych na zewnątrz, często jest tak, że ta sprężarka nie pracuje cały czas, tylko cyklicznie, wyłącza się na jakiś czas. Co się dzieje, jeśli ta sprężarka się wyłączy na dłuższy okres? Czyli na przykład kilka dni po prostu nie grzejemy, temperatura jest ujemna, chcemy zacząć grzać, uruchamiamy sprężarkę. Problem jest taki, że zimny olej absorbuje czynnik chłodniczy, czyli on przestaje być, nie wykonuje swojego zadania, ten olej. On nie smaruje tej sprężarki tak, jak powinien. Po absorpcji tego czynnika robi się taka, on się lekko pieni, jest gęsty i w momencie uruchomienia tej sprężarki przy niskiej temperaturze, no przez kilka, kilkanaście minut, nawet można powiedzieć kilkadziesiąt, ta sprężarka nie jest odpowiednio smarowana, co oczywiście w dłuższym okresie grozi jej uszkodzeniem. I właśnie po to montujemy taką grzałkę, aby w momencie, jeśli sprężarka nie pracuje, a jest niska temperatura, żeby ta sprężarka nam ten olej podgrzała w tej sprężarce. Wtedy nie ma tego kłopotu. W momencie uruchomienia sprężarki wszystko pracuje tak, jak należy. Mamy kilka rodzajów oczywiście grzałek. Tutaj akurat mam grzałkę z termostatem i uważam, że jest to najlepszy wybór grzałki do karteru sprężarki. Dlaczego? Zachęcam do obejrzenia innych naszych filmów, gdzie tłumaczę właśnie, jak ważne jest używanie termostatu do jakichkolwiek grzałek. Zaoszczędza to dużo energii elektrycznej. I tak samo jest w tym przypadku. Jeśli byśmy podpięli grzałkę bez termostatu, to pytanie, do czego podpinamy jej zasilanie. Jeśli podepniemy do sprężarki, czyli grzałka się włączy razem ze sprężarką, nie ma to kompletnie sensu, dlatego że chcemy, żeby ten olej był podgrzany przed uruchomieniem sprężarki, a nie razem z uruchomieniem sprężarki. Jeśli podepniemy taką grzałkę bezpośrednio do zasilania, ona będzie grzała cały czas, czyli też w momencie, jeśli ta sprężarka pracuje, jest już nagrzana, nie ma sensu, żeby ta grzałka nam dogrzewała jeszcze dodatkowo tą sprężarkę. Dlatego najlepszą opcją jest opcja takiej grzałki z termostatem. I ten termostat przy tych grzałkach ustawiony jest na około 25 stopni Celsjusza, czyli w temperaturze poniżej tych 20 stopni ona się już włączy i już będzie nam ten olej cały czas podgrzewała i utrzymywała tą optymalną temperaturę. Pokażę Wam teraz, jak zamontować taką grzałkę. Najpierw musimy sobie mniej więcej określić wymiar tej sprężarki. Chodzi mi o średnicę, ona nie jest idealnie okrągła. Sprężarki o średnicy od 15 do około 29-30 cm Powinniśmy do nich montować te krótsze grzałki. Natomiast sprężarki do 33 cm możemy już wykorzystać te dłuższe grzałki. Tutaj widzimy, że na pewno 30 cm ta grzałka nie przekracza, także na pewno skorzystamy z tej krótszej grzałki. I jak montujemy? Taką grzałkę należy zamontować w dolnej partii sprężarki. I teraz zakładamy i tutaj ten montaż wygląda następująco. Ile tutaj możemy, to możemy zaciągnąć ręcznie. Następnie zabezpieczamy zębatkę i w momencie, kiedy tu już mamy założone, możemy sobie wziąć śrubokręt gwiazdkowy, ustawić tą grzałkę i sobie wyregulować za pomocą śruby regulacyjnej. I widzimy z każdej strony sprężarki, że ta grzałka jest solidnie zamocowana, nie spada. Także wystarczy tylko podpiąć zasilanie grzałki. Mamy tutaj termostat, który, tak jak wspomniałem, już od 25 stopni, jeśli temperatura nam spadnie tutaj w okolicy sprężarki, to on się nam włączy. To będzie oczywiście oznaczało, że sprężarka nie pracuje, bo w momencie, jeśli sprężarka pracuje, to ta temperatura na pewno będzie wyższa. No i jak widzicie, kłopot ze smarowaniem jest rozwiązany. Wiecie już, co to jest grzałka karteru sprężarki, do czego służy oraz w jaki sposób zamontować ją na sprężarce. Jeżeli zastanawiacie się, jak prawidłowo dobrać grzałkę albo nie wiecie, na który model się zdecydować, zapraszamy do obsługi klienta w naszym sklepie internetowym Coolmarket.